Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem GryManiak, a to jest Survival Challenge na mapie Riverbend Springs Farming Simulator dwadzieścia pięć. Moi drodzy, dojechaliśmy naszym bydlakiem na firmę, na naszą bazę. Na razie zostawię sobie go tutaj i zobaczcie, ile my mamy tutaj tak naprawdę dzisiaj roboty. Potrzebujemy zarobić troszeczkę pieniędzy. Mamy trzy kontrakty na kultywatorowanie, więc myślę, że spokojnie możemy sobie wysłać naszego pracownika po to, żeby ogarnął nam te pola, a my w tym czasie sobie sprzedamy to, co nam nasze szklarnie wyprodukowały oraz troszeczkę desek mamy z tego, co widzę. Już wszystko mam załadowane, troszeczkę na pick-upa, troszeczkę na traktor. Zobaczymy też, jak sprawdzi się w akcji nasz pracownik A I, jeśli chodzi o sprzedaż. Nigdy nie sprzedawałem nic za pomocą pracownika. Ciekawe, czy mi się to uda i czy to fajnie wyjdzie. Najpierw wyślimy jednego pracownika na pole. Praca na polu, niech sobie jedzie tutaj pracować. Zobaczymy, czy on w ogóle stąd wyjedzie, ten nasz chłop. Uda mu się, czy nie uda? Ja osobiście sam pojadę tutaj tym traktorem, bo jest wysoko załadowane. Uwierzcie mi, że jest duże ryzyko, że to wszystko się wywróci. Zobaczmy, co on teraz zrobi. Pojedzie, czy nie pojedzie? Tu ma ciężko wyjechać ogólnie z naszej farmy, widzę. O! Jest problem. Napotkał przeszkodę. Może jeszcze tylko pick-upa cofniemy, albo pick-upa już sobie wyślemy. Określ miejsce docelowe. Dobra, niech sobie tu jedzie na ten nasz targ, a my pojedziemy razem z nim. Naprawdę sporo towaru dzisiaj. Zobaczcie, jak widzicie, mam F P S-y włączone, bo ostatecznie wymieniłem kartę graficzną na pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Yy, I to już ta karta zostanie ze mną tutaj już, bo tak naprawdę testowałem, testowałem sporo tych kart. Miałem R X-a, yy, dziewięć tysięcy osiemset. Wymieniłem później na pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, ale jednak to nie było to. Wymieniłem później na wersję O C. Jednak jeszcze nie byłem do końca zadowolony i dzisiaj sprawdzam ten klatkarz nasz. Chociaż no, tego co widzicie nie ma szału. Więc na razie te klatki sobie wyłączymy. Kurczę, ale to ciężko idzie, nie wiem dlaczego tak się dzieje. No, idzie, jedzie, jadą nasze chłopy czy nie jadą, ja nie wiem. Dlaczego on z tej farmy tutaj nie może normalnie wyjechać? Mamy trochę jajek, mamy troszeczkę, e, też wełny i no i mamy przede wszystkim dużo, dużo, e, palet z drzewem, więc no liczę na to, że pieniążki będą zacne. Zróbmy teraz inaczej i wyślijmy tego pracownika. Określ miejsce docelowe. Dobra, niech sobie chłop tu stanie gdzieś chociaż na drodze.
Da radę w ogóle jechać, czy nie da rady jechać? No taki konwój widzę, że nie za bardzo to wszystko tutaj idzie, tak jak powinno. Napotkał przeszkodę, a teraz może pojedzie, czy nie pojedzie? <laughs> Dobra, widocznie będziemy musieli to wszystko sami ogarnąć, ale nie martwcie się, zrobimy sobie to na spokojnie, mamy czas i zobaczymy, jakie pieniążki z tego wlecą, wjadą. No nie wybrał się ten nasz chłop, nie wiem. Próbuję jeszcze w inny sposób. Czekajcie, dajcie mi jeszcze jedną szansę, spróbuję zrobić to w inny sposób. No, dlaczego nie mogę go wyłączyć? Bo on tutaj stoi generalnie na poboczu. Może jak go wyprostujemy, to pójdzie. Hm. Bardzo ciekawa sprawa. Bardzo ciekawa sprawa, dlaczego tak, tak kiepsko mu idzie, ale okej. Nie może dotrzeć do celu. Bardzo dziwne. Ważne, że nasz pracownik z kultywatorem wyjechał i tak naprawdę to będzie taka pierwsza, większa praca e, naszego nowego nabytku, bo jeszcze nie pracowaliśmy nim. E, przyjechaliśmy z Bednarem, w sumie nie mamy żadnych kontraktów w grudniu na sianie. No dziwne, żebyśmy mieli, ale a spokojnie, moi drodzy, ogarniemy sobie temacik. Mamy dużo sprzedaży i na pewno zajmiemy się też tymi kontraktami w dzisiejszym materiale. Spróbujmy jeszcze raz. Dajmy mu jeszcze jedną szansę. Utwórz pracę. Dojedź do... Tylko dojedź do mamy, no szkoda. Okej. Spróbujmy tutaj. Może teraz pojedzie. Może uda mu się znaleźć cel. Teraz wyszukuję pewnie w nawigacji. Mogę mieć też delikatne ścinki, ale tym się nie przejmujcie, to wszystko tutaj e, ogarnie się. Bo tak naprawdę no, przełożyłem świeżo kartę, przeinstalowałem, to znaczy zainstalowałem ponownie sterowniki i dlatego może mogą być lekkie gdzieś tam ścinki, ale żebyście może nie zwracali na to uwagi, to nie powinienem wam w ogóle o tym przypominać. Tu ten uskok to jest naprawdę straszny. Myślałem też nad tym, żeby tego pick-upa wymienić na inny traktor, ale jak widzicie, no saldo naszego konta nie wygląda za ciekawie. Mamy tylko trzy tysiące euro. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać po sprzedaży. I taka mała informacja dla mm, moich widzów i dla nowych widzów, których oczywiście wszystkich serdecznie, serdecznie pozdrawiam i dziękuję, że jesteście ze mną i oglądacie moje materiały.
Na pewno będzie teraz, mm, wracamy do takiego rytmu trzy razy w tygodniu minimum, czyli miałem poniedziałek, y, środa i piątek, a teraz materiały będą się pojawiać wyjątkowo we wtorek, czwartek i sobotę i ewentualnie między odcinkami będą pojawiać się dodatkowe materiały, ale to wszystko zobaczymy, wyjdzie w praniu. Więc moi drodzy, uwaga, uwaga, trzydzieści trzy tysiące euro zarobione. To już jest kwota piękna. Teraz zobaczymy, jak nam pójdzie z warzywami. Zobaczmy, jak pójdzie z warzywami. Musimy dojechać sami, bo niestety no, nasz pracownik nie jest w stanie ogarnąć tego tematu. Nie wiem dlaczego, chociaż to jest bardzo prosta droga i zastanawiam się, jaka to była przeszkoda. Jaka przeszkoda? Może to, że te palety są, jakby to powiedzieć, no niedokładnie idealnie załadowane. Hm. To jest ciekawe, ale już poradzimy sobie sami, chociaż tak naprawdę, no zobaczcie, mamy osiem tysięcy litrów, osiem tysięcy litrów, osiem tysięcy, osiem tysięcy, osiem tysięcy, czyli tak naprawdę wszędzie mamy po osiem tysięcy litrów, to mamy szesnaście, trzydzieści dwa, moi drodzy, czterdzieści tysięcy litrów warzyw. Boże święty, liczę na dobry zysk, naprawdę na dobry zysk i jeszcze kontrakty mamy do zrobienia, więc tutaj no pieniądze jak najbardziej fajne, zacne wpadną. Przy okazji chciałbym was zaprosić na mojego Discorda, link jak zawsze macie w opisie materiału, moi drodzy. Myślałem nad tym, żeby rozpocząć jakąś nową serię na zupełnie innej grze i no miałem też w komentarzach propozycję, żeby zagrać w Ranch Simulator. Wow, co się tu wydarzyło? Nie no, musi być ostrożni, bo jesteśmy przeładowani. Jakbym wiedział, to bym obciążnik jeszcze założył do przodu. <laughs> I no Ranch Simulator, powiem wam szczerze, że nie podszedł mi tak osobiście. A jak mam coś grać na siłę, no to po co mam w to grać? Jeśli nie sprawia mi to przyjemności, sami dobrze wiecie, jak to wygląda. Więc na razie wstrzymam się z Ranch Simulator, ale na pewno jakieś materiały z innych gier pojawią się, bo ten symulator farmy, no widzę, że troszeczkę te wyświetlenia spadły, nie wiem dlaczego, ale no rozumiem też, że pogoda jest jaka jest, więc wszyscy korzystają z tego, żeby spędzać czas na dworze, a nie kisić się w domu, no bo ja to mam to samo. Dobra, przejdźmy teraz już do gry, zatem nagadałem się troszeczkę, prawie dziesięć minut, także w zupełności wystarczy.
Zobaczmy, czy te F P S-y tu weszły trochę na lepszy poziom, ale nadal mamy sześćdziesiąt. O, przejechałem delikatnie. Dobra, dajmy do tyłu. Sprzedaliśmy wszystko, moi drodzy. dziewięćdziesiąt jeden tysięcy plus ocena środowiskowa, moi drodzy, sześć tysięcy. Świetne pieniądze. Inwestycja w szklarnię jak najbardziej wydaje mi się udana, jak najbardziej na plus. Wyślijmy naszego jednego pracownika do domu, na naszą bazę, że tak powiem. Może dojedzie. A my jeszcze dojedziemy sobie naszym traktorem też to na bazę i przesiądziemy się zaraz i będziemy sobie ogarniać pracę Fergusonem. Bo tak naprawdę spójrzmy jeszcze na kontrakty, co byśmy mogli tutaj zrobić. Orka, no nie mamy pługu, e, transport drzew, usuwanie skał, ewentualnie wycinka suchych drzew. No jedynie co moglibyśmy jeszcze zrobić, to tak naprawdę transport drzew, ale tym już nie będziemy się raczej zajmować. Tutaj będziemy też patrzyli, żeby sprzedać tą naszą przyczepę, bo jeśli będziemy cokolwiek chcieli przetransportować do tartaku, to tak naprawdę możemy zrobić to za pomocą właśnie, właśnie tej tutaj przyczepy, którą teraz mamy zaczepioną. I tak naprawdę powiem wam, moi drodzy, szczerze, że no ten siewnik do warzyw też będzie potrzebny, także no siewnik do warzyw jak najbardziej będzie kupiony, odbierzemy sobie go, ale to myślę, że w następnym materiale na spokojnie i no będziemy też inwestować w te warzywa, tylko że pójdziemy troszeczkę w produkcję. Zobaczymy, co możemy wyprodukować z marchewki, czy też z buraka. Zaraz zobaczymy. No z buraka to wiadomo, cukrowego możemy wyprodukować cukier, ale zobaczymy, czy jedną maszyną, tą maszyną z Dewulfa, modyfikacja fajna jest, dwieście ponad tysięcy kosztuje ten kombajn i ja jestem szczerze nim bardzo, bardzo zainteresowany. I dzięki temu kombajnowi, jakbyśmy mogli sobie zbierać na przykład, powiedzmy, warzywa i buraki razem, to by było naprawdę, naprawdę spoko. I pójdziemy sobie w produkcję, żeby no, zarobić troszeczkę więcej pieniędzy. Kombajny do warzyw. Tu mamy Dewulfa Quattro pięć, tak, czy Quattro V, nie wiem jak dokładnie to jest, ale tutaj możemy tylko marchewka, widzę tutaj seler chyba i burak czerwony, więc no z tych trzech produktów moglibyśmy coś na pewno produkować. I spójrzmy na linię produkcyjną jeszcze, jak to wygląda.
Burak czerwony. Pasternak, przepraszam, to jest pasternak. Pasternak, cena widzę tutaj sześćset dziewięćdziesiąt, taka najwyższa. Burak czerwony sześćset trzydzieści sześć. No tak naprawdę to marchew wychodzi tutaj chyba najlepiej z tego mojego pierwszego takiego wglądu do tego. I no zobaczmy, co możemy z marchewki wyprodukować. Gdzie my mamy te łańcuchy produkcyjne? Tak naprawdę teraz nie możemy nic siać. Jedynie możemy w lutym już zacząć bawełnę siać, ale to nas nie dotyczy. No tutaj nie za bardzo mamy pole do popisu. Styczeń, luty będziemy musieli chyba wykonać jeszcze parę kontraktów, żeby dorobić się. I zobaczmy sobie tą linię produkcyjną, gdzie ona tutaj jest. Bo tak naprawdę nie interesowałem się tym zbytnio, ale Precision Farming nie. Uprawy. Mhm, ale gdzie możemy tutaj zrobić sobie produkcja? Świnie, konie, nie, tutaj nie. Dlaczego tutaj nie? Wejdźmy może w budynki bezpośrednio i zobaczmy, co możemy produkować. Fabrykę mamy, fabryki, punkty skupu, szklarnia, uprawa, nie. Dobra. Zobaczmy. Tutaj mamy trochę modyfikacji dodanych, ale na to nie patrzmy. To naprawdę ta modyfikacja to ona śmiesznie wygląda, powiem wam. No, <laughs> ani budynku tutaj nie ma, ani nic kompletnie. Ale zobaczcie, możemy przerobić tak naprawdę tutaj wszystko. E, <laughs> możemy totalnie wszystko przerobić tutaj. Dobra, ale my spójrzmy tak typowo na produkcję marchewki może. Gdzie my mamy tu jakąś pierwszą fabrykę taką do marchewki, że możemy marchewkę przerobić. To nie tutaj, nie tutaj. Gdzie jest nasza marchewka? No tutaj już ceny są, widzę, bardzo, bardzo wysokie. Możemy przerobić jaja, tak? Na placek, piekarnia, ale to ceny są kosmiczne. Kurczę, ceny są kosmiczne.
No nie widzę tutaj nic związanego z marchwią. Albo źle patrzę, dajcie znać w komentarzach, bo nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Chyba że możemy na przykład kupić fabrykę konserw. Ile ona kosztuje? trzysta trzydzieści tysięcy. E, fabryka konserw i zobaczmy, co możemy. No widzicie, tu możemy przerabiać. Burak czerwony. Możemy kimchi przerabiać. No kimchi to mój jeden widz właśnie pisał, że kimchi na pewno dużo tutaj możemy ogarnąć sobie towaru. Mąka, szpinak, to tu ryż, mamy jeszcze groszek, ale o, mamy marchew. Czyli tutaj byśmy mogli sobie tą fabrykę, że tak powiem, kupić, no ale cena jest naprawdę ogromna, bo trzysta trzydzieści tysięcy, trzysta trzydzieści tysięcy to jest kupa kasy. Nie wiem. Tu moglibyśmy na przykład przerobić wszystko, no ale to tak troszeczkę niezgodne, jakby to powiedzieć, z tym, że mamy grać realnie. No są to modyfikacje, które gdzieś tam używam sobie poza YouTube'em. Kurczę. Szczerze wam powiem, że nie mam zielonego pojęcia. Tak naprawdę no, moglibyśmy z tego skorzystać. Ale nie, na razie nie. Dajcie znać w komentarzach, czy korzystamy z tej tańszej opcji, czy będziemy zbierać tak naprawdę, no, gramy realnie, będziemy zbierać po prostu na tą fabrykę konserw i tutaj po prostu kupimy ją za trzysta trzydzieści tysięcy euro w przyszłości. No bo tak naprawdę słabo. Zobaczmy jeszcze, jak nasza trawa. No trawa tu w grudniu to raczej nie rośnie. Więc no lecimy do... Aha, tutaj jeszcze nie dojechał nasz chłop, więc musimy no tutaj przejechać jeszcze. Zawsze się tutaj zawiesi na tym mostku, bo tutaj zaczep mamy nisko. Więc no tutaj musimy sobie jakoś poradzić. sześćdziesiąt procent kontraktu, ale to chyba z tego co pamiętam nie jest największe pole, które mamy na kontrakcie. Więc no czeka nas takie malutkie, malutkie duże wyzwanie, o, że tak powiem. Niedługo będziemy mogli też sprzedać nasze byki, więc też jakieś dodatkowe pieniądze wpadną. Dobra, maszyny na razie odstawione, musimy w sumie tego bednara później gdzieś przestawić. No i sprzedamy jeszcze naszą przyczepę do drewna, bo miałem ją sprzedać. Tylko przed sprzedażą e, naprawimy ją.
Bo niby wtedy mamy lepszą cenę za właśnie za sprzedaż maszyn używanych po naprawie. Mimo to, że inwestujemy w naprawę, to i tak mamy zysk z tego. To jest sprawdzony tip. Będziemy mogli to zrobić w ten sposób. Sięgnie czy nie sięgnie? Sięgnie, nie sięgnie. Kurczę. Dobra, no przestawimy sobie to tu gdzieś na razie. Sorry, że robię to za pomocą supersiły. Te obciążniki, mamy w sumie dużo tych obciążników. Musimy się pozbyć któregoś, bo na razie nie mamy żadnego traktora. Ale zostawimy sobie ten cięższy. Więc no ten jest tutaj ciężki dosyć. Próbujemy naprawić. Nie, no my nawet nie musimy jej naprawiać, więc luzik. Naprawimy sobie Sejma. Ok. I pójdźmy sobie do sprzedaży. Ja to zawsze zapomnę, gdzie my mamy te maszyny. Ok, dobra. Zobaczmy, gdzie mam przyczepę. dziewięć tysięcy. Także no powiem wam, fajna kasa. A powiedzmy, no grosz zawsze się przyda. Ten większy obciążnik sobie zostawimy. Ten mniejszy sobie sprzedamy, bo nie potrzebujemy tego mniejszego obciążnika. Gdzie on jest? E, tu mamy dziewięćset, a tutaj dwie tony, także no ten mniejszy sobie sprzedamy. Naprawdę nam tutaj zawadza tylko. I teraz możemy przejść do kultywatorowania. Pracownik nasz widzę, że sobie nieźle radzi, ale my przejmiemy teraz kontrolę i ogarniemy sobie to pole tutaj do końca. Zobaczmy, którędy on chłop jechał w ogóle. G P S-a sobie włączymy. <laughs> Też ciekawe. O, okej. O, praca, powiem wam, przyjemna jest tym Fergusonem. Pierwsza praca, ale już mi się podoba, już mi się podoba, powiem wam. No jest, jest kozak, jest duży sprzęt. To teraz jakby to powiedzieć, ten kultywator też mógłby zostać wymieniony. I zaraz się rozejrzymy za innym sprzętem, żeby był troszeczkę szerszy. Bo tutaj już mamy dwieście dziesięć koni, także no spory, spory sprzęt. Skoro mamy troszeczkę tych pieniędzy do zainwestowania, to czemu nie? Czemu mamy nie skorzystać z tych pieniędzy? Ewentualnie możemy jeszcze kupić pole. A, jeszcze jedna rzecz, moi drodzy. Ja miałem sprawdzić, czy w ogóle tutaj ta topola odrasta, ale ona nie odrasta. Niby się sadzi tylko raz i ona powinna odrastać, ale trzymamy się jeszcze z tą topolą do tak naprawdę do e, no, sezonu wiosennego. Może w sezonie wiosennym, a zacznie rosnąć, a na zimę ona powiedzmy no nie rośnie, jest uśpiona, nie? No, sezon zimowy, no to wiecie, zimno, ponuro. No zobaczymy. Sam jestem ciekawy, jak z tą topolą wyjdzie.
I generalnie mm, no, rozejrzymy się za tym kultywatorem. Chociaż jeszcze pole, no chodzi mi to pole po głowie, ale tak naprawdę pole to może w nowym sezonie, bo no za dużo pracy, a za mało rąk do pracy. O, tak to powiem. osiemdziesiąt dziewięć procent, zaraz skończymy, odbierzemy sobie ten kontrakt. Tutaj spróbuję jakoś tak przejechać w miarę. Zobaczmy też kultywatory. Kultywatory do naszej maszyny. Mamy tego. cztery metry. To już możemy teraz założyć coś większego. Uh, dwadzieścia pięć tysięcy. Ten Horsch bardzo fajny jest, on jest podwieszany. Spinner sześć S L, dwieście dwadzieścia koni. No tu już by było, było co robić. Tutaj mamy dwieście koni. T G A. Wiecie, żebym nie przejechał gdzieś daleko. O, gdzie pojechałeś, mój drogi? Gdzie ty pojechałeś? Dobra, skończymy sobie ten kontrakt i zaraz rozejrzymy się jeszcze raz za kultywatorem. Dobra. Usługa rolnicza wykonana. Pieniążki zacne. Ok. Spójrzmy teraz jeszcze raz na te kultywatory. Może talerzówka. Wstępna kultywacja. Tak naprawdę może, jakiś, może jakąś talerzówkę kupimy większą. Tu mamy fajne modyfikacje powgrywane. Mamy też coś z Rolmako nawet. trzymetrowe. Talerzówka, no powiem wam, że bardzo zacny sprzęt. dwieście dwadzieścia koni. Oj, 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 fajnie to wygląda. sześć metrów. A ten nasz ma też cztery metry, no to za dużo byśmy nie pole-, poszaleli, ale talerzówka jak najbardziej byłaby spoko. Tutaj mamy Kvernelanda z modyfikacji też sześć metrów, ale ceny są duże, to, to wolałbym tą talerzówkę mniejszą troszeczkę kupić. Tutaj mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale to już jest kolos. E, no jedynie talerzówka widzę, że tak naprawdę, e, ta mniejsza Kinze, kurczę, sześćset piętnaście koni. Jedynie tutaj z tej modyfikacji mogłoby wyjść to. Tak mi się wydaje. E, czym one się różnią? Aha, ta jest podwieszana, ta talerzowa. A ta jest, to mi się ciągnie, tak. No powiem wam, że chyba zainwestujemy w tą. Zobaczymy w ogóle, jak nasz sprzęt będzie sobie z tym radził. E, Mitaska założymy. Chyba jakieś fajne, szerokie opony.
Trelleborg, nie, ten Trelleborg jednak chyba zostaje. Szerokie opony. P K T można jeszcze zrobić szerokie opony, ale no nie wygląda to fajnie. No na tym standardzie. No zobaczymy, co trochę większe. A, czy, no, a dobra, niech będzie standard. Możemy sobie ją przekolorować, ale tylko ramię, także no ramę. Więc ramę sobie zostawimy czarną. Głęboka czerń, bardzo to fajnie wygląda. Więc kupmy sobie to. O, konsola. Dlaczego konsola? I generalnie spróbuj, spójrzmy, gdzie mamy pole jeszcze do obrobienia. E, pojedziemy koło sklepu, to na tą siódemkę już lecimy sobie nowym sprzętem. Ten kultywator sprzedamy. Trochę musimy zrobić wymiany na gospodarstwie, bo tak naprawdę dużo sprzętu nie będzie już używane, a teraz będziemy kultywację robić tym dużą maszyną. Tutaj mamy sześćset sześć tysięcy, także fajne pieniążki. Lecimy sobie teraz yy, do sklepu. Weźmiemy tą talerzówę i widzimy się, moi drodzy, na polu. Gigantyczna maszyna, a my dojeżdżamy na pole i zaraz zaczniemy sobie tutaj pracę. No powiem wam, że fajnie ten sprzęcik wygląda. Z ciekawości muszę wyjść i zobaczyć, bo tylko tak naprawdę podpiąłem w sklepie i od razu wyjechałem z nim. No powiem wam, Ozdoken, piękna maszyna. Piękna maszyna, pięknie pasuje do naszego traktora. Kurczę, ale tym się będzie pewnie fajnie robić. Zaraz sprawdzimy, jak ta robota idzie. A ciekawe, czy po talerzówce będziemy mieli też e, inną teksturę gleby. No nie wiem, czy ona jest inna, ale no jednak... Sprawdźmy jeszcze tylko prędkość roboczą, bo zapomniałem sprawdzić prędkości roboczej. Jaką my mamy tutaj prędkość roboczą? dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ale my tego nie osiągniemy, wiecie dlaczego. I my coś właśnie sprzedaliśmy? Nie. Chyba nie, nie? Mm, bo było napisane, że sprzedaliśmy, ale nie, mamy wszystko. Eee, my nie osiągniemy tutaj dwudziestu kilometrów na godzinę, bo no mamy dwieście dziesięć koni. Eee, chyba tak jest, dwieście dziesięć koni, nie? Muszę sprawdzić to jeszcze raz, bo już naprawdę zapomniałem, szczerze wam powiem. Gdzie my mamy tego Fergusona? Eee, dwieście dziesięć koni. Więc tutaj no prędkość robocza będzie taka, jaka jest, czyli dziesięć kilometrów na godzinę tą talerzówką. No ale powiem wam, że sprzęt jest zacny. Fajnie to wygląda.
W następnym materiale skończymy sobie te prace, które właśnie zaczęliśmy i słyszymy się w następnym odcinku już niebawem, moi drodzy, a wy pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji kanału i zapraszam jeszcze raz serdecznie na Discorda. Do usłyszenia, miłego dnia, cześć.